Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda. Dzisiaj sobie wbijemy Colette na 25 rank, czyli na 750 pucharków. Więc jeżeli chcecie, abym znów zaczął wbijać pucharki, żebym wbił może w końcu te 30 tysięcy pucharków, to zostawcie łapeczkę w górę. Przypominam, że pod dzisiejszym odcinkiem macie również konkurs na 20 zł. Jedyne, co musicie robić, to zostawić łapeczkę w górę, komentarz na dole oraz subika na moim kanale. Ważne, aby mieć subskrypcję jako publiczne, inaczej nie mogę sprawdzić, czy subskrybujecie kanał, czy nie. A ja już nie przedłużam, lecimy z pierwszą giereczką. Muszę wygrać aż 4 gry, no i dzięki temu będę miał już Colette na 25 rank. Dajcie znać w komentarzach również, czy macie już Colette, jeżeli tak, to na jakim ranku. Jestem ciekaw, ilu z was już udało się wam wydropić, bo raczej nikt nie ma tego 30 poziomu, chociaż ja mam prawie 19 poziom. Jeżeli ktoś kupił ten droższy pakiet z 10, chyba tam są 10 właśnie tych wszystkich początkowych stopni, to raczej powinien już mieć Colette, więc jest taka szansa, że ktoś jednak już ma, ale myślę, że nie każdy kupował karnet oraz nie każdy też kupował tą droższą wersję, więc dajcie znać, jak to u was wygląda. Ja właśnie dobijam sobie dzisiaj na ten 25 rank. Niestety nam trafiła ta szelka bramkę, ale na spokojnie jest 1 do 1. Myślę, że damy radę. Chociaż dosyć sporo widzę Mortisów. Jak wbijałem sobie tam od mniej więcej 500 na tym Brawlballu, no to zauważyłem, że sporo osób gra tym Mortisem, więc ciekawa sprawa. Wcześniej też tak oczywiście było, ale teraz no praktycznie co gierkę jest Mortis, więc dosyć sporo ich wszystkich jest. Bramki niestety on nie trafił, może ja jeszcze trafię, chociaż raczej będzie mi ciężko. No ale spróbujemy, może mi się akurat uda i jest brameczka, więc bardzo ładnie, pierwsza gierka wygrana i to w dosyć szybkim czasie, więc fajnie. Nie będzie też ten odcinek za długi, żeby was też za bardzo nie nudzić, bo wiem, że takie ciągłe po prostu granie, nic innego nie pokazywanie może być dla was nudne, ale spokojnie postaram się to wbić dla was jak najszybciej właśnie. Lecimy oczywiście z drugą gierką. Jak widzicie, znowu są Mortisy, więc tak jak mówię, jest ich naprawdę dosyć sporo. W przeciwnym teamie mamy Franka. Ja jestem dosyć dobrą postacią, aby kontrować Franka, bo Frank ma dużo życia, a ja zadaję więcej damage'a, jak mam też właśnie przeciwnika z dużą ilością HP. Więc myślę, że tutaj mogę sporo zdziałać. No ale oczywiście zobaczymy, jak to będzie wyglądało już podczas gry. Frank się tam respi, ja niestety padam, okej, może być ciężko teraz, bo idą wszyscy w trójkę. Ja dopiero co się respię, mój Mortis też dopiero co się respi, raczej będzie brameczka, chyba mi się wydaje. Okej, ja jeszcze tu wybijam to ładnie, ale padam znowu, Mortis powinien porobić, niestety nie mógł użyć ulta, gdyby tak zrobił, to by pewnie ta szelka padła, okej, bo zabił ładnie. Powiem wam, nie idzie nam najgorzej, ładnie się tutaj wybroniliśmy, myślałem, że już będzie bramka.
Ale na szczęście jej nie było, więc dosyć spoko. Zobaczcie, jak mocno tutaj obijam Franka. 5000 damage'a dwoma strzałami, to jest naprawdę mega dużo. Mało która postać zadaje aż tyle, więc tak jak mówiłem, ja przeciwko Frankowi jestem naprawdę dosyć dobrą postacią, ale teraz będzie niestety bramka, coś mi się wydaje. Chyba tak jeszcze wybijam, ale ten Mortis raczej nie da rady tutaj obronić. Tak jest, jeszcze go Frank zatrzymał. Niestety przegrywamy 1-0. Mam nadzieję, że uda nam się to jeszcze odbić. No bo nie chciałbym tutaj przegrać gierki, tylko lecieć cały czas z winami, bo aż 4 gry musimy wygrać w dzisiejszym odcinku i mam nadzieję, że mi się to uda. Też dawno nie wbijałem nic na 750, szczerze mówiąc. Teraz będę wbijał wszystko na 650. Był też reset sezonu właśnie jutro ma być reset sezonu, więc myślę, że z jakieś 2-3 tysiące tych star pointsów dostanę. Nie będę wam z tego nagrywał odcinka, no bo nic ciekawego tam nie ma. Pokazuję zawsze to samo, więc bez sensu. Gdy zacznę znowu wbijać dużo pucharków, to myślę, że wtedy będzie to spoko na odcinkach, żeby wam tu pokazywać, a tak to myślę, że sobie to będziemy pomijać. No i aktualnie wyrównaliśmy 23 sekundy do końca. Zobaczymy, czy uda nam się to wygrać. Szelka idzie, ale ona ma loa, więc powinniśmy sobie dać radę. Frank też ma loa. Może ja tutaj trafię, chociaż wydaje mi się, że będzie dosyć ciężko. No właśnie. Oni w trójkę tam bronią, nie miałbym nawet jak tam strzelić, więc wolałem nie ryzykować. Na spokojnie tutaj gramy, obijam tego Franka powoli. Teraz już będzie doliczony czas, ładnie, porobiliśmy tego Mortisa. Frank też zostanie zaraz porobiony. Nie trafiłem, ale teraz zostanie dobity, pięknie. No i jak Mortis mi poda, to powinna być bramka. I zobaczymy, jak on to zrobi. A, chyba sobie wejdzie do bramki, więc pięknie udało nam się wygrać drugą giereczkę. No i teraz będziemy lecieli z trzecią gierką. Jak widzicie, brakuje mi jedynie 9 pucharków, więc naprawdę jest to dosyć mało. No ale tak jak mówiłem, niestety będziemy musieli zagrać 4 gry, bo mi braknie jednego pucharka, jak wygramy ten meczyk. Więc mimo wszystko i tak trzeba zagrać ten czwarty mecz i to niestety nie pominiemy. Mógłbym w sumie zagrać jeszcze duoska, chociaż nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo wcześniej coś próbowałem na duo, niezbyt ciekawa mapa. I myślę, że Brawl Ball jest tutaj najlepszym rozwiązaniem. Ładna brameczka od tego Mortisa, pięknie. Wygrywamy już 1-0 w tam 20 coś sekund, więc dosyć fajnie. Myślę, że skończymy szybko ten meczyk i chyba El Primo trafi kolejną bramkę. Tak jest, wow, skończyliśmy mecz w 30 sekund. Super, no i teraz wystarczy nam wygrać jeszcze jedną giereczkę i dzięki temu będziemy mieli już tą postać na 750 pucharków. Dzięki temu będziemy mieli zieloną rangę. Oraz to będzie moja ostatnia postać, która jeszcze właśnie nie ma tej rangi, bo resztę mam wszystko wbitą na ponad 750. No i tam chyba z 8, postaci na 1000, więc tak to u mnie wygląda. Chociaż teraz mam oczywiście mniej tych pucharków na tych postaciach, bo nie wbijałem. Dajcie znać również w komentarzach, czy jaki macie rekord pucharków. Czy macie na przykład, nie wiem, powyżej 20 tysięcy, powyżej 25 tysięcy, czy ma ktoś 30 tysięcy. No myślę, że z kilka przypadków może by się znalazło, co mają 30 tysięcy, ale no więcej raczej nie, bo <laughs> nie wydaje mi się, żeby aż tyle osób w Polsce miało tyle pucharków. Tam z 40-50 osób w całej Polsce ma może te 30 tysięcy, coś takiego. Nie przeglądałem ostatnio topki, więc nie jestem w stanie wam dokładnie powiedzieć, ale wydaje mi się, że jakoś tak. Ładnie tutaj ich porobiłem, został jedynie Spike, ale on mi tutaj nic nie zrobi. Jeszcze jakbym miał farta, to może bym go trafił i go porobił, ale będzie to dosyć ciężkie, więc wolę sobie wybić piłkę, żeby tam Mortis może gdzieś poleciał. Zobaczymy, może jemu się uda trafić bramkę. Jak na razie cały czas 0-0, ale może za chwilkę uda nam się wyjść na prowadzenie. Zobaczymy. Jak ten Mortis zaraz do nas przybiegnie, to jest taka szansa w sumie, bo ta Rosa nie ma życia. Zmarnowałem troszkę ulcika, ale nieważne. Gdzie jest tutaj Mortis? Mortis, chodź do nas szybko, okej, idzie już dołem. Spróbujemy to trafić. Rosa się już respi niestety, więc może być nieciekawie, szczerze mówiąc. Okej, obijamy ich dosyć ładnie. Oj, teraz padnę, teraz niestety padnę, szkoda. Ta Rosa ma naprawdę mało życia, więc Colt powinien ją dobić, chociaż teraz Mortis chyba trafia bramkę, no właśnie. Szkoda, że ten nasz Mortis niestety awczył, gdyby nie awczył, no to pewnie by się to potoczyło troszkę inaczej. Trochę szkoda, bo to jest no praktycznie ostatnia walka, aby wbić ten 25 rank. No i raczej ją przegramy, zostało 40 sekund, a gramy we dwójkę, więc nie wydaje mi się, żebyśmy właśnie wygrali ten meczyk. No jeszcze się wszystko okaże, jak teraz dobrze podam do Colta, no ciężko, ciężko by było. No niestety, nic z tym nie zrobimy, 30 sekund do końca i to jest niestety przegrana, więc słabo, szczerze mówiąc. No nie fajnie, że ten Mortis wyszedł z gierki, ale nic na to nie poradzimy. Teraz chyba bot gra, bo tam atakował ścianę. No właśnie, no zobaczcie, co ten Mortis robi. Czasami tak bywa niestety, no mało brakło i byśmy zrobili perfekt gierki, czyli po 4 winy pod rząd i bym właśnie miał wbity już ten 25 rank, ale niestety się tak nie udało, więc lecimy sobie już z gierką, jak będę wbijał rank. Okej, lecimy już z ostatnią giereczką. Brakuje mi chyba tam 3 pucharków czy coś takiego. W międzyczasie spróbowałem też sobie zagrać jakiegoś duoska, niezbyt ładnie poszło, więc zostałem przy Brawlballu i mam nadzieję, że teraz w tej giereczce uda mi się wygrać, no bo parę razy też miałem już tą ostatnią gierkę, ale niestety przegraliśmy, potem znowu wygraliśmy i tak dalej, więc to jest chyba już moja trzecia czy czwarta gra, gdzie właśnie próbuję dobić ten rank i mam nadzieję, że to będzie już ta ostatnia.
Prawie tam by była bramka chyba, bo ta piłka była dosyć wysoko. No właśnie, może ta Tara jak użyje ulta, to da radę. Zaraz powinna tutaj też przyjść, bo przed chwilą została zabita. Ona ma ulta, jak ich tam przytrzymamy w tym rogu, to powinno to dosyć ładnie wyjść i powinna być bramka, więc zaraz się to wszystko okaże. Niestety Karl zabił mi kruka. Okej, zobaczcie, jest ulcik, ale niestety została ona pokonana. To nie jest dobry znak. Okej, tutaj mnie dobrze, że nie trafiła. Już tutaj idzie ten kruk, powinien on też obijać ładnie. Okej, obijamy ich wszystkich, jeszcze ulta mogę użyć. Ładnie zabiłem, ale prawie padłem. Myślałem, że już padnę, szczerze mówiąc. Okej, tutaj ładnie podałem sobie piłkę, jeszcze idę od tej strony. Szkoda, że teraz nie mam ulta, bo wtedy byłaby raczej bramka. Tutaj polecam wam wjeżdżać właśnie tym ultem pomiędzy tymi dwoma właśnie pudełkami, czy co to jest, no takimi, wiecie o co chodzi, te pudełka, co są pomiędzy bramką, a tymi, co są jeszcze przed bramką. Tam bardzo ładnie wjechać tym ultem można i zadać spory damage przeciwnikom, więc polecam wam tak robić. I czy trafimy w końcu tą bramkę? Niestety nie. Kurczę, ciężko, ciężko. Ładnie się tutaj bronią przede wszystkim. Ja też teraz padam niestety. Idą już we trójkę. My się dopiero co respimy, więc może być nam ciężko. Jest szansa, że trafią nam bramkę, ale mam nadzieję, że się z tego wybronimy. Tara została dosyć szybko pokonana. Okej, tamta Tara też powinna zaraz paść, tak jest. Jeszcze tutaj idzie Karl. Czy ja go porobię? Pięknie, udało mi się go porobić. Dobrze, że miałem ulta, inaczej byłoby ciężko. Ja myślę, że zaraz tam podam im do przodu. Okej, rzućmy sobie może do Tary tą piłeczkę. No, żebym mógł jakoś tam atakować, może dobić sobie tego ulta. Niszczymy szybko tego bocika, dobra. Teraz chyba trafimy bramkę, teraz chyba trafimy bramkę, szczerze mówiąc, bo zaraz się zniszczą wszystkie ściany. My jesteśmy w trójkę. Okej, no teraz już niestety nie ma nikogo, ale zobaczcie, respi się już nasza Tara, powoli dobija, dobiła tą Jessie, dobra, my teraz idziemy tam w trójkę, Jessie się jeszcze nie zrespiła chyba. Tam jest jedynie Karl z Tarą i miejmy nadzieję, że uda nam się w końcu trafić tą bramkę. Nie no Tara, co ty zrobiłaś? Nie podawaj na ulcie, kurczę, gdyby ona rzuciła tego ulta i nie podała piłką, to by było o wiele lepsze rozwiązanie, no ale niestety nic nie zrobimy. Okej, dobijajcie ich wszystkich i ja spróbuję zaraz to trafić, więc nie używam na razie ulta, bo może mi się przyda, żeby właśnie trafić bramkę. No, może być ciężko, 27 sekund do końca. No trafmy to proszę, nie chcę grać kolejnej gierki jeszcze, żeby wbić to, bo już wystarczająco długo to wbijam. Okej, wszyscy zabici, został jedynie Karl. Nie no, ona nie trafiła, ale teraz pusta bramka i trafiam bramkę. Bardzo ładnie, więc wygrywamy i dzięki temu wbijam 25 rank na Colette, super. Wszystkie postacie już na ponad 25 ranku, bardzo ładnie. Również tutaj kolejne Star Pointsy, prawie 200 tysięcy Star Pointsów, wow, to jest naprawdę sporo. 19 poziom.
Praktycznie właśnie karnetu. Zapraszam Was również do klanu TheFarell Team, jeżeli jeszcze nie wbiliście, przyjmujemy od 21 200. A ja już Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli tak, to strzelcie łapeczkę w górę oraz subika na moim kanale. To tyle, trzymajcie się, cześć!